Powietrze zewnętrzne można wykorzystać zarówno do ogrzewania, jak i chłodzenia pomieszczeń. Wydaje się to nietypowe, jednak energia znajdująca się w powietrzu stanowi także potężne źródło energii naturalnej. Zjawisko to nazywamy aerotermią. Jednostka zewnętrzna pompy ciepła, czyli inaczej inwerter, umieszczany jest na zewnątrz budynku i nie jest obarczony żadnymi ograniczeniami montażowymi związanymi z terenem, przez co stanowi idealne rozwiązanie dla każdego użytkownika. Powietrze zassane przez wentylator dostaje się bezpośrednio do wymiennika ciepła jednostki zewnętrznej, w którym znajduje się czynnik chłodniczy. Ma on zdecydowanie niższą temperaturę od temperatury otoczenia, dzięki czemu jest w stanie pozyskiwać ciepło z powietrza, nawet przy ujemnych temperaturach panujących na zewnątrz. Odparowany czynnik chłodniczy jest zasysany przez sprężarkę i poddany procesowi sprężania, co poprzez wzrost ciśnienia powoduje znaczny wzrost jego temperatury. Wewnątrz domu znajduje się jednostka centralna pompy ciepła, wyposażona w zaawansowaną automatykę, która odpowiada za modulację jej pracy, regulację temperatury oraz zarządzanie obiegami grzewczymi, a także produkcję ciepłej wody użytkowej. W wyniku sprężania czynnik chłodniczy jest następnie kierowany do skraplacza, gdzie ulega kondensacji i oddaje swoje ciepło wodzie grzewczej, znajdującej się w wymienniku pompy ciepła. Ciepło to następnie zostaje rozprowadzone po waszym domu z wykorzystaniem systemu ogrzewania podłogowego lub grzejnikowego. Po oddaniu ciepła do zbiornika buforowego, skroplony czynnik chłodniczy wraca przez zawór rozprężny do parownika, w którym następuje proces odparowania i ponowne rozpoczęcie cyklu. Możliwe jest również odwrócenie tego procesu, w wyniku czego pompa ciepła zamiast grzać, chłodzi, spełniając tym samym funkcję klimatyzacji. Technologia ta jest wyjątkowa, ponieważ jest przyjazna środowisku. Energia cieplna jest także źródłem czystej i niewyczerpalnej energii. Nie emituje do atmosfery szkodliwych gazów cieplarnianych. Przynosi znaczne oszczędności w porównaniu do innych systemów grzewczych. Naszą pompę ciepła można zamontować w dowolnym miejscu na terenie kraju. Pomoc autoryzowanego specjalisty wymagana jest jedynie do jej pierwszego uruchomienia. Więcej dowiesz się wchodząc na stronę w w w kropka atlantic myślnik polska kropka p l.